Witam kochany, taki wieczorny lajfik. Krzyś garażowa robota. Słuchajcie, zamówiłem e, sprzęgło e, do samochodu. E, sprzęgło Sachsa zamówiłem do samochodu sobie, do tej skrzyni F siedemnaście. I powiem wam tak. E, w opisie napisałem do sprzedawcy, że ma być fabrycznie zaklejone pudełko. Fabrycznie. Pudełko przyjechało otwarte, otwierane. I dobrze, bo mam teraz sporo montaży i nie miałem czasu sprawdzić, ale tchnęło mnie to sprawdzić. Słuchajcie, sprawdziłem ten... E, szkoda, że nie nagrałem filmu, bo bym wam pokazał, kurde, kupę śmiechu. Otworzyłem te pudełko. Tak, wysprzęglik miałem z Sachsa, a zaznaczam, pudełko było otwierane. E, sprze-, sprzęgło miałem Sachsa, e, docisk, e, znaczy ogólnie Sachs całej firmy ja chciałem. Ale e, co było w zestawie? W zestawie było tak: docisk, tarcza i wysprzęglik, i smar, i o-ring. Wszystko się zgadzało, oprócz jednej zasranej kurwa rzeczy. Wysprzęglik Sachs, mm, docisk Sachs, a tarcza, wiecie co? Nie powiem kurwa, podmieniona. Tarcza była jakiś Doxar, Doxar. Ja wbiłem to na necie, tarcza kosztuje osiemdziesiąt złotych. No, nie powiem kurwa co. Dzwonię do sklepu. Pytam się, co ma być w zestawie. Yy, no Sachs, sprzęgło, kompletne. Aha. A jakiej firmy? No Sachs powinno być, co nie? Różni są producenci, ale ja mówię, nie, proszę pana, powinno być komplet Sachs. Ja powiedziałem temu panu, że proszę pana, yy, po pierwsze, yy, w wiadomościach yy, zostawiłem bardzo ważną wiadomość dla was. Czytaliście? No tak. Żeby pudełko nie było otwierane. To dlaczego pudełko zostało otwarte? Bo pan się tłumaczył, że oni napychają tam y, więcej y, rzeczy, żeby te sprzęgło się nie uszkodziło. Mówię, dobra, tak se myślę. Pierdu, pierdu. Ja mówię, ja odesłałem te sprzęgło, a on mówi, bardzo dobrze, że pan to zrobił. I wysłałem drugie. Wysłali drugie sprzęgło. Nie dość to. Sprzęgło, tarcza, jakiś kretyn, nawet nie umiał dobrać, kurde. I miałem po prostu y, nie czternaście zębów y, tych frezów, tylko dwadzieścia parę czy coś. No duży, na duże takie ten. Ja mówię, kurwa, nad kretyn nie umiał dobrać dobrze. Słuchajcie, właśnie jest sprzęgło. Ja je już otworzyłem, co nie? Mogłem przy was to otwierać. Sprzęgło było fabrycznie zaklejone, bo teraz zażyczyłem. Tu było zaklejone fabrycznie. I otwieramy i sprawdzamy. Naprawdę jakie sprzęgło firmy Sachs. Otwieramy.
Yy, mamy wysprzęglik. To jest Sachsa. Oryginalne Sachsa. Jedziemy dalej. Tak było wszystko zapakowane. Otwieramy. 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 Docisk. Docisk. Yy, Sachs. Zgadza się. Mamy smar. To tam też było. I całe serce, kurwa, w tym było. Kładę z powrotem, żeby po- pokazać. Odkrywam. Proszę. Co mamy? Sprzęgło. Sachsa. Kurwa, jakie wykonanie do tamtego, co było. Sachs, jeszcze raz. Proszę bardzo. Jaka gruba tarcza jest. Tamto to, kurwa, było naprawdę... No żałuję, że nie zrobiłem, kurwa, filmu wam. Tamta tarcza kosztowała osiemdziesiąt złotych i jeszcze tu nie było, tu nie było czternaście, tylko takie duże koło, kurwa. I teraz kto by, kurwa, nie znał się, to by to, kurwa, założył. A ile by pojeździł? Cały chuj. A to jest naprawdę waga sama. Tamta była leciutka, a to naprawdę jest szacun. To jest dopiero Sachs. I ja zadzwonię do tego pana ze sklepu, powiem, że wreszcie przyszło odpowiednie sprzęgło. Sachs, tak jak ma być. I, i wam ostrzegam, jeżeli kupujecie cokolwiek, jeszcze raz, cokolwiek na Allegro, w sklepach, sprzedawca może mieć pięć gwiazdek i trzydzieści tysięcy, kurwa, wyświetleń, czy tam pozytywów, żadnych negatywów. Ważna rzecz, zawsze zostawiajcie, żeby było fabrycznie zapakowane, bo są części fabrycznie zapakowane, bo są. Ja już kilka e, sytuacji miałem, że po prostu części zostały podmienione po prostu i tyle. Kto się nie zna, to założy, a kto się zna, to się gapnie. Słuchajcie, ja jestem zadowolony. Zadzwonię do tego sprzedawcy, prawda? Ja opinię wystawiłem. Ja zwróciłem, zostawiłem opinię. Niech wiedzą, że trzeba kontrolować. No i koniec tematu jest. Ja jestem już zadowolony. Tarcza przyszła solidna, odpowiednia, Sachs, cały zestaw. Także i tyle. Chciałem was tylko o tym poinformować. Szkoda, że ja nie nagrałem e, po prostu tego odcinka z tamtą właśnie e, tym, e, z tamtym właśnie e, sprzęgłem. No żałuję, musicie mi uwierzyć. Naprawdę e, sprzęgło zostało, kurwa, podmienione. Tarcza była podmieniona. Sachs był zabrany, a wsadzone sprzęgło za osiemdziesiąt złotych za tarcza. Jakość tej tarczy była tragedia po prostu, bo ja, no kurczę, no Do, ta tar- tarcza, a tam co ja miałem, to było kurwa niebo i ziemia normalnie. I tyle powiem. Także pamiętajcie, jak kupujecie na Allegro ze sklepu, proście w opinię, wpiszcie w wiadomościach. Proszę część wysłać fabrycznie zapakowaną, bo są fabrycznie zapakowane części. Praktycznie wszystkie. Tylko otwierają te rzeczy, podmieniają, nie wiem, robią cokolwiek, mnie to już koło dupy lata. Ja mam y, doświadczenie na swoich, że zawsze teraz po prostu, jeżeli ktoś do mnie przychodzi i jest pudełko otwarte, ja od, automatycznie odsyłam, co nie? I nie ma nawet tematu. Pudełko ma być fabrycznie zaklejone i tyle. Nie ma prawa być otwierane. I tyle. I wszystkim tak doradzę. Ja wiem, że teraz mogę mieć, kurde, e, kupę e, tych lajków i w ogóle kretyn, co jakiś kretyn dorwał się i w ogóle. Nie. Słuchajcie. Naprawdę. Bo i widzę i na tym oszukują, kurde. E, może nie ten sprzedawca, tylko skąd wziął te sprzęgło. Ja nie, już nie będę dochodził, tylko po prostu sprzęgło przyszło od tego samego sprzedawcy i jest ok. Także tyle wam powiem. Trzymajcie się, bo ja z roboty dopiero co przyjechałem. Sprzęgło będzie założone do mojej skrzyni nowej. Także trzymajcie się, na razie. Powodzenia.